Dzień dobry kochani, witajcie. Chciałbym dzisiaj porozmawiać o kolejnym, w kolejnym nauczaniu z cyklu Poznaj swojego wroga, o wrogu, którym jest geomancja i Feng Shui. To już mówię, może dla wielu z was geomancja czy Feng Shui wiele nie mówi, ale jest to osiągnięcie ogólnej harmonii z otoczeniem, więc to pewnie już dla wielu z was będzie coś mówiło. Wiecie, jak są seriale, w których wchodzą kobiety gdzieś do pomieszczeń i mówią, o tu jest idealny kolor, tutaj jest idealny obraz, a to powinniśmy łóżko przesunąć tu, bo tu jest taki róg, a tam są, nie wiem, Wi-Fi i tutaj trzeba uważać na Wi-Fi, bo się tam kumuluje w rogu. Więc generalnie to jest wszystko tego typu zjawisko. I dzisiaj będę mówił wam, dlaczego jest to wróg i jak po prostu mieć w Chrystusie więcej, bo tak naprawdę jest to po prostu słabe. Więc zacznijmy sobie od tego, żebyśmy zobaczyli w Wikipedii, jak to wygląda. Więc w Wikipedii jest napisane tak. Geomancja, tutaj mamy w Wikipedii, praktyka wykorzystywana niepotwierdzonych naukowo pozytywnych energii Ziemi i kosmosu dla pozyskania lepszego zdrowia, szczęścia i harmonii z własnym otoczeniem. Według zwolenników geomancji polega ona na obserwacji zarówno kształtu terenu, obiektów się tam znajdujących, również symboli i miejsc kultu. Osoby zajmujące się tą dziedziną nazwane są geomantami. W Chinach elementy geomancji zawarte są w filozofii i zasadach planowania otoczenia Feng Shui. W Indiach w analogicznym systemie o nazwie Vastu Vidya. Oznacza to, że siedziba człowieka, miejsca pochówku jego przodków oraz miejsca świątyń, w którym oddaje cześć bogom, muszą być tak usytuowane, by otaczająca je natura wywierała jak najlepszy wpływ na żyjących i nie tylko. Dalej przejdziemy do Feng Shui samego w sobie. Feng Shui, czyli jak już słyszeliśmy z Chin. Feng Shui dosłownie wiatr i woda, starożytna praktyka planowania przestrzeni w celu osiągnięcia zgodności ze środowiskiem naturalnym. I tutaj nawet tradycyjne Feng Shui w starożytnych Chinach obejmowało ogólny rozkład miast, wsi, budynków mieszkalnych i gospodarczych. Więc widzicie? Więc to nie jest jakby tutaj takie coś, coś, coś takiego małego. I teraz powiem wam, o co tutaj chodzi. Najbardziej chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na to, co tutaj było powiedziane.
Wykorzystywania pozytywnych energii Ziemi i kosmosu dla pozyskania zdrowia, szczęścia i harmonii. I to jest klucz. Dla nas chrześcijan, bo to jest playlista dla chrześcijan, zdrowiem, szczęściem i harmonią jest Bóg. Nie pozyskiwanie energii z kosmosu. Tutaj jest mowa o tej przedpotopowej, poadamowej energii, o której mówiłem w części wcześniejszej, o energii źródła. Jest to przeklęta energia. Jeśli nie słyszałeś tego, cofnij się, nie rób tego nauczania. Jest to przeklęta energia, która ma jakąś moc. Jednakże szukanie z zewnątrz jest po prostu słabe. Wielu religijnych chrześcijan niestety łączy to ze sobą. Wiecie, tutaj trzeba mieć zdrowy środek, bo czy czymś złym jest dobrać sobie odpowiednią kolorystykę, dobrać sobie odpowiednie, nie wiem, drewno do domu, dobrać sobie odpowiednie rzeczy do domu? Nie, nie jest to czymś złym, ale jeśli chcemy uzyskać spokój, harmonię, kolorami, rzeczami, no to to już jest na tle tej przedpotopowej, poadamowej starej energii. I jest to po prostu demon. Dlaczego? Bo demony są słabe. Ogólnie demony, żeby zrozumieć, o co tutaj chodzi, ogólnie demony bazują zawsze na jakimś prawie, czyli czymś z zewnątrz, że musisz coś wykonywać, jakieś prawo, żeby mieć szczęście, harmonię i pokój. To jest bardzo ważne. Czy to będzie, na przykład mamy osoby z zaburzeniem obsesyjno-kompulsywnym. One muszą siedem razy w tą, sześć razy w tą, jak, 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 jak słodzą herbatę, trzy łyżeczki, cztery łyżeczki. Jak one nie spełnią pewnych wymogów, to czują się rozgniewane. Czyli żeby uzyskać harmonię i spokój i szczęście, te osoby muszą wedle pewnych reguł żyć. I to samo, i to jest po prostu więzienie. I takim samym więzieniem jest później każda religia, o której będę mówił później, ale na dzień dzisiejszy skupmy się na geomancji i feng shui. Czyli okej, ja rozumiem, że energia kosmosu, nazwijmy to tak, i jakaś tam energia oddziałuje na ludzi. Jest to prawda. Coś jak w pogodzie masz, dzisiaj będzie biometr niekorzystny. Jednakże te oddziaływanie jest względem tego, że ludzie nie znają Chrystusa. Czyli tak, istnieje, przecież istnieją fale Wi-Fi. Istnieje coś takiego, że jak y, wiemy przecież z nauki, że jak ja mam tutaj nawet w tym gabinecie, w tym, w tym moim studio za mną, tak, mamy rozbijacze fal, tak, więc nie ma echa, bo rozbijam fale. Czyli koncepcją Feng Shui jest to, żeby tak ułożyć sobie pokój, żeby jak najmniej tych negatywnych fal miało na ciebie wpływ. I owszem, ja się zgodzę, istnieją negatywne fale. Owszem, ja się z tym zgadzam. Więc dla ludzi, którzy nie znają Boga, Feng Shui jest jakimś rozwiązaniem i dlatego to działa. Wiecie, bo to nie jest tak, że to jest diabeł i to nie działa.
bo to jest ściema. Nie, no to po prostu działa. Jeżeli ktoś, kto nie zna Boga, um, ułoży sobie pokój wedle jakichś tam różnych rzeczy, nie będzie miał ym, łóżka w kącie, bo tam jest zgromadzenie się fal, Wi-Fi i negatywnej energii, no to lepiej będzie mu się spało. I ja to rozumiem. Jednakże my jesteśmy, to jest nauczanie do ludzi nawróconych. Poznaj swojego wroga, czyli ty znasz już Chrystusa i jako człowiek Boży nie mieszamy tych rzeczy. Dlaczego? Bo energia, którą my mamy, ona jest wewnątrz nas. Jest nią Duch Święty. To jest osoba, która posiada nie, jakby nieskończoną energię. I tutaj jest odwrotnie. Tak jak w Starym Przymierzu Lewici i ludzie musieli coś wokół siebie robić, żeby było dobrze. Czyli musieli zapanować nad czymś na zewnątrz, żeby to miało wpływ na ich wewnątrz. Na przykład ofiary, obmyć ręce. Wszystko musiało być na zewnątrz, tak? Tak jak prawo dziesięciu przykazań i sześćset trzynastu przykazań z całej Tory. Na zewnątrz, żeby wpłynęło to na nich. A teraz jest odwrotnie. Dzięki temu, co zrobił Jezus na krzyżu, Duch Święty wchodzi w chrześcijanina, czyli w osobę nowonarodzoną. Ty stajesz się zjednoczony z Bogiem i uwierz mi, teraz wewnątrz twoje wypiera to, co na zewnątrz. Gdzie mamy przykład tego w Biblii? Przykład tego w Biblii możemy znaleźć, załóżmy, weźmy sobie po prostu oczyszczenie trędowatego, bo to jest bardzo, bardzo fajny przykład. Przełączę wam. I patrzcie, <clears throat> mamy tutaj w Ewangelii Marka jeden od trzydzieści dziewięć. Jezus chodził i głosił w synagogach po całej Galilei i wypędzał demony. Wtedy przyszedł do niego trędowaty. Upadł przed nim na kolana i prosił go, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I słuchaj, tutaj musimy się na chwilę zatrzymać. Trędowaci byli poza miastem. Oni wedle prawa mojżeszowego, oni musieli być poza miastem, gdzieś się tam szwendać na określoną ilość metrów czy łokci, tak to, tak to było, względem miast. Dlaczego? Ponieważ oni roznosili wirusa, tak? Bo trąd był, jakby jest dalej, tylko że trądu nie ma, no ale jest przenoszony, tak? Jakąś tam drogą, więc ze względu na to, że ludzie bali się i ogólnie nie było tej mocy Ducha Świętego w nich, to ten trąd mógł ich zarazić, czyli coś z zewnątrz ma, miało wpływ na nich. I dlatego sam Bóg powiedział, że mają, mają tacy ludzie być poza miastem. Ileś tam yy, set metrów czy kilometrów nawet. I kiedy Jezus wypędzał demony, on przechadzał się po całej yy, krainie i podbiegł do niego trędowaty, bo pewnie gdzieś usłyszał. I Jezus się go dotknął. Musicie zrozumieć, co tutaj w ogóle zaszło. Każdy, kto dotknie się trędowatego, wedle Biblii, Starego Przymierza, jest nieczysty. A Jezus się go dotknął i powiedział tak, bądź oczyszczony. I energia, która wyszła z Jezusa, zamiast, zamiast ten demon czy ten trąd zarazić Jezusa, to energia, która wyszła z Jezusa, wywaliła trąd. Alleluja. Zobaczmy to sobie.
Tak możesz mnie oczyścić. I dalej, a Jezus zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i powiedział, chcę, bądź oczyszczony. Dotknął go i powiedział. Wiecie, musicie zrozumieć, jak y, ludzie wtedy, uczniowie musieli, musieli być zdumieni. Przecież to było prawo Boże, dane Mojżeszowi, że nie można być blisko trędowatego. On ma specjalne takie szaty ubrane, że jest trędowaty, a dotknąć go to już w ogóle grzech. A tutaj przychodzi Jezus, dotyka trędowatego i on jest oczyszczony. I słuchajcie, to jest bardzo wielka różnica, ponieważ świat będzie zawsze szukał w znakach zodiaku, jak wcześniej mówiłem, w astrologii, różnych znaków bożych i część tych znaków odnajdą. Czyż nie magowie przyszli do Jezusa, jak się urodził w Betlejem? No magowie przyszli. Nie tam mędrcy, magowie. Te w oryginale jest słowo magowie, czyli ci, co czytają astrologię, ci, co czytają jakieś proroctwa, ci, co szukają znaków z zewnątrz, czyli Feng Shui i okultyści przyszli do Jezusa, rozumiecie? I oddali mu hołd. Co nie znaczy, że to jest jakby ostateczna droga. Tylko że ci ludzie, nienarodzeni na nowo, mówiący, że mają kontakt z jakimś bytem i z energią kosmosu, co jest w ogóle... No tak, no mają jakiś kontakt z jakimś bytem, tylko że oni mówią, że to jest Bóg, to nie jest w ogóle Bóg. O tym pokrywałem już wcześniej, wcześniejszych. I teraz, dlaczego to nie jest Bóg? Bo Bóg nie jest ograniczony tym, co z zewnątrz. To Bóg mówi, co na niego wpływa. Słuchajcie, to Bóg pozwala, bądź to Bóg emanuje taką energią, że to On wpływa na zewnątrz. Rozumiecie, o co mi chodzi? Tak jak Jezus powiedział, że ja wam dam pokój i pokój mój, który wam daję, wyjdzie z was, jeżeli będziecie w jakimś domu i wejdzie na ten dom. Czyli nie musisz mieć jako chrześcijanin idealnie w domu kolorystyki dobranej, idealnych obrazów, żeby wpływać energetycznie na, e, na dom. Chodzi tutaj o to, że kiedy ty jesteś narodzony na nowo i jesteś świadomym, przebudzonym człowiekiem, to kiedy ty wchodzisz do domu, kiedy to jest twój dom, albo wchodzisz nawet do gości, którzy cię przyjmują sercem, energia pokoju, tak to nazwijmy, bo to jest dosłownie jakaś energia, no przecież jest napisane, tak? Zaraz to może wam znajdę i przeczytam, bo to mi się teraz przypomniało. <clears throat> Łukasza dziesięć, sześć. Sobie to przełączymy. To jest bardzo ważne, żebyście zrozumieli, że my jesteśmy nosicielami pewnej energii. Duch Święty jest osobą i on wydziela boską energię. Tak to powiem trochę po New Age'owemu, ale chcę używać podobnego słownika, bo inaczej to nie dotrze. Szczególnie dla ludzi, którzy znają się na Feng Shui i geomancji.
Hmm. Ile to było? sześć? Łukasza dziesięć, sześć. Okej. I patrzcie. To jest, to jest Biblia, tak? I słuchajcie. A gdy wejdziecie do jakiegoś domu, może trochę wcześniej nawet, tam Jezus posyła apostołów i mówi tak. A gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. I słuchajcie, najpierw mówcie w ogóle, wiesz? Czyli energia słowa wyzwala energię. I teraz tak, jeśli tam będzie syn pokoju, wasz pokój, słuchajcie, wasz, nie Jezusa, tak? W sensie to on, on, oni dostali pokój od Jezusa i teraz on jest już ich, bo Bóg im dał. I teraz wasz pokój spocznie na nim, a jeśli nie, wróci do was. Co zrobi pokój? Wróci do was w ogóle. Tutaj jest jeszcze inne tłumaczenie. Jeśli jego mieszkańcem okaże się człowiek pokoju, spłynie na niego wasz pokój, a jeśli nie, wasz pokój wróci do was. Czyli jest to namacalna jakaś energia pokoju. I teraz o czym ja tutaj mówię? Geomancja bazuje na tym, że musisz mieć z zewnątrz, na przykład co znamy z geomancji? Geomancja wierzy w energię chi, czyli energię, którą <clears throat> omawialiśmy już trochę wcześniej, przedpotopową. Geomancja na przykład masz, bazuje na tym, że czerpiesz energię z drzewa, czerpiesz energię z przedmiotów, czerpiesz energię z, z, z zewnątrz, tak? Są druidzi, jacyś tacy ludzie, no może teraz ich już wiele nie ma, ale czerpią energię, różnego rodzaju medytacje robią, joga i tak dalej, o tym później też opowiem. Znane miejsca geomancyjne to na pewno każdy zna Stonehenge, czyli ma specjalne ułożone kamienie specjalnie względem jakichś linii astrologicznych, które mają specjalną jakąś, wyzwalają energię. Więc, a tutaj Bóg mówi, ja daję wam pokój. I kiedy wy jesteście nosicielami pokoju i ten pokój, jeżeli ktoś jest godzien, czyli jeżeli ktoś przyjmuje cię sercem, wychodzi z ciebie i wchodzi w tą osobę, w ogóle wchodzi na cały dom. I patrzcie, to jest bardzo ważne. Okej, jeżeli jest ktoś dzieckiem diabła, niech sobie robi feng shui, bo to na pewno ma jakiś pozytywny wpływ. To jest tak jak na przykład y, dieta. Dieta, jeżeli z, z, zrozumiem, zrobimy ją z głową, jest, ma pozytywny wpływ. Ale jeżeli zrobimy to, że dieta stanie się naszym Bogiem i wyznacznikiem zdrowia, a nie Bóg, nie dawca, no to jest problem.
Ponieważ wtedy jest to bałwochwalstwo, czyli oddawanie czemuś czci. I teraz musicie zrozumieć jedną rzecz. Ludzie nienarodzeni na nowo mają słabą energię, mają martwe duchy. I oni potrzebują z zewnątrz, czy to kamieni, czy to medalionów, tak jak mówiłem wcześniej, talizmanów, znaków zodiaku, czegoś, co by ich prowadziło za rączkę. Ale ty, chrześcijaninie, masz w sobie Boga, masz w sobie pokój, czy wierzysz w to? I ten pokój to realna, namacalna energia, która emanuje z ciebie i wychodzi na cały twój dom. I jeszcze mało tego, jeżeli ludzie przyjmują cię sercem, oni czują ten pokój. Często tak było, kiedy ja siedziałem jeszcze wtedy nie z moją żoną Sandrą, ona mówi, z ciebie emanuje taki pokój. A ja mówię, wiem i tak samo ty możesz emanować pokojem. Dlaczego ludzie czują ode mnie niektórzy mega agresję, a inni mega pokój? Bo ci, co czują mega agresję, nie przyjęli mnie sercem. I czują, i ten demon, który jest nad nimi, boi się mnie i dlatego czują agresję niby ode mnie, a to tak naprawdę ten demon się mnie boi, który jest na nich. A ci ludzie, którzy czują ode mnie taki mega pokój, przyjęli mnie sercem. Rozumiesz? I tak samo jest z wami. To jest zasada duchowa. I teraz o co tutaj mówię? Nie musisz mieć idealnych znaków. Nie musisz mieć idealnego otoczenia. Nie musisz, wiesz, bujać się i być człowiekiem ograniczonym przez więzienie geomancji i feng shui, żeby mieć teraz idealnie dopasowany bilans i harmonię. I to z zewnątrz i harmonia. O tym będzie cały czas gadka. Wszystkie te jogi i tak dalej, to wszystko będzie to samo. Harmonia, uzyskiwanie harmonii jakimiś ruchami. No bzdury to są. W tobie jest pokój. W tobie jest Bóg. Ty masz w sobie największy pułap energetyczny, tylko to się wszystko wyzwala przez świadomość i wiarę w tą świadomość. Teraz ci poszerzam świadomość. Z tą świadomością zacznij chodzić. Nie musisz mieć idealnie dobranych rzeczy w domu. Jeżeli bawiłeś się w feng shui i geomancję, pokutuj na mocy imienia Jezus. Nie potrzebujesz w swoim domu żadnych rzeczy, które teraz będą, nie wiem, łapacze snów, będą ci pomagały w zrozumieniu jakichś tam rzeczy. Ten kolor będzie dobrany adekwatnie do tego, bo on daje energię, a ten daje spokój, a ten zielony. I ja rozumiem, na czym to bazuje. Ja rozumiem, że czerwony to jest jakaś tam siła, moc. I na to też wszystko jest, tak jak mówię, tutaj musimy złapać złoty środek. Można używać tych rzeczy, żeby nam posługiwały, tak jak diety. Bo też to nie znaczy teraz, że jemy chipsy i Bóg jest naszym źródłem zdrowia i amen. Więc trzeba znaleźć złoty środek. I tak samo owszem, jeżeli będziesz miał cały pokój na pomarańczowo, to twój umysł po prostu dostanie do głowy, bo to jest bardzo takie, taka energia, jakby kolor energetyczny, więc nie będziesz umiał czasami zasnąć w takim pokoju. Oczywiście jak będziesz bardzo zmęczony, będziesz umiał, ale generalnie twój umysł będzie miał te bodźce i ja rozumiem, o co tutaj chodzi. Niemniej nie wchodź w tą filozofię głupią, że teraz uzyskasz harmonię i spokój dzięki ułożeniu właśnie geomancyjnemu czy feng shui pewnych przedmiotów w domu.
Ten pokój, tą energię masz w sobie. Wyzwól ją na mocy imienia Jezus. I będzie ci się dobrze spało nawet u samego Lucyfera na przedsionku. Rozumiesz, o co mi tutaj chodzi? Mi się dobrze śpi. Czy jestem w systemie demonicznym, czyli u kogoś w, w domu, kto, kto ma demony, czy u siebie, czy u innych. Dlaczego? Bo ja jestem nosicielem pokoju. Nie muszę się bać demonów z zewnątrz, nie muszę się bać złego ułożenia w domu obrazów, że ta energia będzie miała zły na mnie wpływ, bo jestem ochraniany przez energię pokoju, która jest w Duchu Świętym, z którym ja jestem zjednoczony. Alleluja! I o to w tym wszystkim tak naprawdę wchodzi. Nie musisz szukać tego, co z zewnątrz, ale tego, co wewnątrz. I to jest największe, jeżeli mógłbyś sobie największą różnicę między religią, między demonami, a między Bogiem, hipnozą, jogą, czym cokolwiek wsadzisz, taka ogólna zasada, to jest to, że ta energia boska jest wewnątrz ciebie i nie potrzebuje zewnętrznych stymulatorów. To jest najważniejsza, najgłówniejsza różnica. Więc zachęcam ciebie, byś chodził w tej pewności, byś porzucił, jeśli jeszcze uważasz siebie za chrześcijanina, byś nie mieszał nauk chińskich z tą nauką, ponieważ jest to bardzo słabe. Jeszcze raz powtarzam, ludzie nienarodzeni na nowo, ze słabą, starą energią przedpotopową, oni potrzebują tych rzeczy. Ale ty jako nowonarodzony człowiek nie potrzebujesz żadnych tego typu yy, jakby dodatków. Możesz oczywiście wykorzystać pewne rzeczy na swój poczet, czy dobrze sobie kolory poukładać w domu, czy coś. Jednak nigdy nie rób tego z sercem, że będziesz miał dzięki temu harmonię, spokój i szczęście. Szczęście się ma w Bogu, harmonię się ma w Bogu i szczęście ma się w Bogu. Dzięki dziele krzyża, dzięki temu, co Jezus uczynił, dzięki tej całej zamianie krzyżowej w playlistach Boskiej Zamianie na Krzyżu, dzięki temu, a nie dzięki jakimś rzeczom. Błogosławię was tym na mocy imienia Jezus. Amen.